Na giełdzie pierwsze swoje kroki stawiałem w wieku osiemnastu lat, kiedy jeszcze chodziłem do liceum, czyli dokładnie siedem lat temu. Zaczynałem od bardzo prostego inwestowania, po prostu kupowałem popularne aktywa takie jak Apple, Bitcoin czy Nvidia. Dzięki tak zwanemu szczęściu początkującego udało mi się nawet kupić taniej i sprzedać drożej. Moją pierwszą inwestycją było X R P, w które wsadziłem trzy i pół tysiąca złotych i po dwóch tygodniach X R P urosło o dwadzieścia procent. Ja zaksięgowałem całość zysków i zarobiłem siedemset złotych w dwa tygodnie. Nawet nie wyobrażacie sobie, jaka to była euforia, a to, że to X R P urosło później pięć razy tyle, to już nieważne, ale zarobione, zarobione. Niestety, ale dla osiemnastolatka, który naoglądał się social mediów i chciał jeździć Ferrari najlepiej w wieku dwudziestu lat, inwestowanie długoterminowe, na którym zarabia się dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści procent rocznie, było zbyt nudne. Ja chciałem być bogaty tu i teraz. Także moje początki na giełdzie były bardzo proste i zdrowe i zyskowne, bo po prostu kupowałem, czekałem, aż coś urośnie i sprzedawałem to z zyskiem. Natomiast następne dwa lata nazwałbym kombinowaniem i bezsensownym traceniem pieniędzy. Grałem na dźwigni na Forexie, uczyłem się analizy technicznej i szukałem złotej strategii, która pozwoli mi chociaż zarabiać te dwa procent dziennie i uczyni ze mnie milionera. Oprócz tego inwestowałem w aktywa z bardzo małą kapitalizacją, takie jak memcoiny na rynku kryptowalut. Wtedy jeszcze memcoinów nie było. Inwestowało się w startupy na rynku akcji, które miały po milion, dwa miliony kapitalizacji. No, czyli w skrócie po prostu liczyłem na złote strzały, liczyłem na to, że wsadzę tysiąc złotych i coś mi urośnie o sto tysięcy procent i z tysiąca zrobię po prostu, nie wiem, milion. I gdzieś tam kiedyś się słuchało o długoterminowym inwestowaniu, słuchało się Warrena Buffetta, który mówił o długoterminowych inwestycjach, o pasywnym zarabianiu, ale dlaczego tak naprawdę ja wtedy i bardzo dużo osób w dzisiejszych czasach nie buduje takiego długoterminowego, pasywnego portfela i w ogóle nie podchodzi do inwestycji w sposób długoterminowy? No więc po pierwsze, ja zawsze miałem błędne przekonanie o tym, że mam za mało pieniędzy na to, żeby zacząć w ogóle budować taki portfel. No bo jeżeli jakaś spółka, powiedzmy, płaci osiem procent rocznie, czy dziesięć procent nawet rocznie dywidend, no to jeżeli ja zainwestuję, nie wiem, tysiąc złotych, no to ile ja będę z tego miał? Jakieś sto złotych rocznie. No to w ogóle nie ma to sensu, nie opłaca mi się to i w ogóle lepiej te tysiąc złotych przejeść niż zainwestować, żeby, żeby się z tego jakaś stówka po roku zrobiła, tak? I po drugie, najważniejsze i nawiązujące do dzisiejszych czasów, Po co budować długoterminowy portfel? Po co zarabiać dziesięć procent rocznie na dywidendach, jeżeli chociażby na Instagramie są miliony tradingowych guru, od których możesz kupić kurs lub dołączyć do ich grupy, którzy pokażą Ci sygnały, dadzą Ci sygnały i zrobią z Ciebie milionera w rok. Ja się tutaj nie będę w tym filmie rozgadywał na temat day tradingu, handlu na dźwigniach, na forexie i tak dalej. Definitywnie to odradzam i jedyne, co mogę powiedzieć, że generalnie wszyscy ludzie, których widzicie na social mediach, którzy naciągają Was na jakikolwiek trading, czy to krypto, czy to forex, czy to akcje yy, i mają reflinki, to ci ludzie zarabiają kolosalne pieniądze na prowizjach. Natomiast prawda jest taka, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób, którzy handlują na dźwigniach, uczą się tej analizy technicznej, tego day tradingu, po prostu tracą pieniądze i błądzą w takiej pętli, w takim złudzeniu, w takiej próbie nauczenia się, jakby nauczenia się zarabiać, nie? Że wiecie, jest taka, takie złudzenie, że o, tu narysuję jakąś kreskę, tu, tu wykres odbiję, tu to, tu take profit, stop loss, nie? Komuś się wydaje, że, że nauczy się zarabiać jakieś tam jeden do dwa procent dziennie, ale to, to nie działa, po prostu to nie działa. Jeżeli ktoś się chce kłócić, dobra, miałem o tym nie gadać, więc jakby nie gadam. Ja, ja definitywnie odradzam day tradingu, jakiejkolwiek używania dźwigni, rysowania kresek na wykresie, jakieś stochy, emy i tak dalej. Jak ktoś chce, spoko, ja nie polecam. W każdym razie, gdybym mógł cofnąć się w czasie do tego osiemnastego roku życia i dać sobie wtedy tą słynną złotą radę co do inwestowania pieniędzy na giełdzie, to powiedziałbym sobie, nieważne ile zarabiasz, czy ile masz pieniędzy, odkładaj sobie chociaż te dziesięć procent miesięcznie i buduj taki długoterminowy, pasywny portfel, który będzie dla Ciebie zarabiał pieniądze. I uwierz mi, że procent składany po czasie pokaże moc. I teraz tak, ja nie lubię podawać tego typu przykładów, bo łatwo się patrzy na wykres wstecz i mówi się, co by było gdyby, ale przez pryzmat tego przykładu będzie mi najłatwiej to wytłumaczyć. No bo ludzie myślą, że a co mi tam te dziesięć procent, jak, jak zainwestuję tysiąc czy nawet dziesięć tysięcy złotych, to ile ja zarobię? tysiąc złotych. To mi się to w ogóle nie opłaca. I Tak więc gdybyś przykładowo od dwa tysiące dziewiętnastego roku około kupował Ethereum, czyli przez ostatnie sześć lat kupowałbyś Ethereum średnio po pięćset złotych miesięcznie, tylko pięćset złotych miesięcznie, to nie uwzględniając nawet reinwestycji zysków ze stakingu, dziś miałbyś około trzysta tysięcy złotych w Ethereum i zarabiałbyś czternaście tysięcy złotych rocznie na stakingu. Żeby nie było, że mówię tylko o Ethereum, no to nawet y, gdybyś kupił jednorazowo przykładowo akcję X T B trzy lata temu za dziesięć tysięcy złotych, to początkowo zarabiałbyś na dywidendach z X T B siedemset pięćdziesiąt złotych rocznie. Ale trzy lata później, czyli dziś, gdzie X R P, gdzie X T B wzrosło o te trzysta procent w przeciągu ostatnich trzech lat, już zarabiałbyś ponad dwa tysiące złotych rocznie. A jeżeli inwestowałbyś regularnie po pięćset, tysiąc złotych miesięcznie przez te ostatnie trzy lata, no to już dziś prawdopodobnie zbudowałbyś sobie całkiem pokaźny dodatkowy dochód z takich dywidend. I chodzi mi o to, że w inwestowaniu długoterminowym liczy się czas. Im dłużej, im dłużej regularnie i konsekwentnie miesiąc w miesiąc inwestujemy pieniądze, tym na przestrzeni lat coraz większe kwoty się zbierają i coraz lepiej działa procent składany, który napędza Twoją inwestycję i pojawia się tak zwany efekt kuli śnieżnej, czyli im większa jest kula, tym, tym więcej i szybciej jakby ona, ona rośnie, tak? Kręcąc się po śniegu, rozumiecie, o co mi chodzi, mam nadzieję. Czyli podsumowując, ludziom wydaje się, że a, jak zainwestuję tam dziesięć czy dwadzieścia tysięcy złotych, tyle ile mam oszczędności, to będę zarabiał tyle i tyle, a to mi się nie opłaca. Ale to właśnie chodzi o to, że w inwestowaniu długoterminowym chodzi o to, że my miesiąc w miesiąc mamy po prostu inwestować te pieniądze i te pieniądze się tam mnożą, ceny tych akcji na przestrzeni lat dwóch, trzech, czterech, pięciu, dziesięciu idą do góry i ten procent składany po prostu pokazuje swoją moc dopiero po jakichś kilku latach. Jeszcze jeżeli reinwestujemy zyski z takich dywidend z powrotem w te spółki, to jeszcze bardziej się to wszystko nakręca i z tej początkowej kwoty, z tego początkowego tysiąca, czy dwóch, czy pięciu tysięcy złotych, po trzech, czterech, pięciu latach zaczynają się robić kwoty, które okazują się po prostu bardzo sensowne. I wiecie, co pomagało mi na samym początku, kiedy zaczynałem budować sobie właśnie taki pasywny portfel?
Mianowicie przeliczanie zysków z dywidend czy ze stakingu na rzeczy materialne, czy nawet na jedzenie. Przykładowo tłumaczyłem sobie, że na przykład jeżeli ja dzisiaj zainwestuję tysiąc złotych, które potencjalnie da mi sto złotych rocznie pasywnego dochodu, to mogę sobie na przykład raz w roku za darmo, w cudzysłowie za darmo, za zyski z dywidend, pójść do restauracji. Jeżeli będę inwestował tak tysiąc złotych miesięcznie przez cały rok, to po roku już mogę sobie chodzić do restauracji raz w miesiącu. A jeżeli w międzyczasie portfolio, te akcje, które kupowałem, urosną mi przykładowo o sto procent, to już do takiej restauracji mogę sobie chodzić co dwa tygodnie. Po latach okazuje się, że zyski z takich dywidend, z takiego naszego portfolio pozwalają nam jeździć za to na wakacje, czy na przykład służą do tego, żeby spłacać nasz kredyt. Finalnie oczywiście celem takiego portfela jest dojście do niezależności finansowej, do wolności finansowej, do tego wszyscy dążymy, ale tutaj naprawdę, żeby dojść do tej wolności finansowej, czy do tych dużych kwot, które pozwalają, nie wiem, chociażby właśnie jeździć na te wakacje, czy spłacać kredyt, trzeba jeść po prostu małą łyżeczką. No chyba że ktoś ma pięć milionów do wsadzenia w dywidendy dziś, to spoko. Ale jeżeli ktoś nie ma, zaczyna od zera, to właśnie fajnie jest sobie przeliczać na takie małe rzeczy. Czyli jak dzisiaj zainwestuję tysiąc złotych, to to mi da sto złotych rocznie i mogę sobie, nie wiem, jak ktoś lubi pić kawę w Starbucksie, no to na przykład każde zainwestowane tysiąc złotych yy, mogę sobie tam ileś kaw w ciągu roku wypić, tak? Po dwóch latach mogę sobie pić kawę na przykład co drugi dzień yy, z mojego portfolio dywidendowego. I to się tak po latach zbiera, zbiera, zbiera. Tych zysków jest coraz więcej, coraz więcej rzeczy możemy za to kupować i naprawdę po latach procent składany pokazuje moc. Jeżeli inwestowanie długoterminowe idzie w parze z rozwojem zawodowym czy biznesowym i zwiększaniem zarobków, a nie szukaniem dróg na skróty w postaci właśnie jakiegoś day tradingu, czy szukaniem złotych strzałów i tak dalej, to naprawdę wiem, że się powtarzam, ale po, po, po tych trzech, czterech latach takiego in-, inwestowania yy, naprawdę można w swoim portfelu już coś poczuć. Bardzo dziękuję za komentarze pod ostatnimi filmami. Naprawdę, jak dostaję na tym telefonie powiadomienie i, i ktoś mi pisze komentarz, że, że fajny film i tak dalej, naprawdę bardzo to doceniam. Także dziękuję. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmów, łapka w górę, subskrypcja. Widzimy się za tydzień w sobotę o dziewiątej zero zero. Powodzenia na rynku. Cześć.